Nowy dzień misji dyplomatycznej, nowa stolica na trasie prezydenta. Karol Nawrocki spotkał się w Helsinkach z fińskim prezydentem. Nasz kraj i Finlandię od niedawna łączy, łączy obecność w NATO. Od wieków obrona przed hordą bandytów ze wschodu. Zagrożenie ze strony Rosji także dziś było jednym z głównych tematów rozmów prezydentów. Liderzy są zgodni, zagrożenie jest realne i trzeba się jak najlepiej przygotować. Szymon Szereda.
Po bardzo udanych i owocnych rozmowach w Białym Domu z Donaldem Trumpem prezydent Nawrocki kontynuuje swą ofensywę dyplomatyczną. Dokładnie wczoraj była to Litwa, dziś już Finlandia i spotkanie z Aleksandrem Stubbem. Przywódcy rozmawiali o kwestiach dotyczących bezpieczeństwa, ale również i zacieśniania współpracy gospodarczej, jak i obrony cywilnej, gdyż Finlandia jest w tym zakresie liderem Europy. Posiada schrony dla około osiemdziesięciu procent swojej ludności, czyli ponad czterech milionów osób. Wymiana doświadczeń w tym zakresie jest kluczowa również w kwestii rozwoju infrastruktury strategicznej na terytorium Polski. I, i obydwaj przywódcy są zgodni co do tego, że trzeba czerpać z najlepszych doświadczeń obydwu państw wzajemnie, ale co najistotniejsze, prezydent Nawrocki podkreślał w trakcie spotkania, że towarzyszy im dokładnie ta sama emocja, jeżeli chodzi o postrzeganie zagrożenia ze strony neoimperialistycznej postsowieckiej Federacji Rosyjskiej.
Jedynym liderem wolnego świata, który może zmusić Władimira Putina do negocjacji, jest Donald Trump. Stąd też bardzo się cieszę, że poza kwestiami historycznymi, doświadczeniami z Rosją, zbliża nas także do siebie stosunek do Stanów Zjednoczonych.
Wymiana doświadczeń w kwestii wojskowości jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o obydwa państwa, jak również tworzenie wspólnego bloku państw bałtyckich, tych państw, które znajdują się na wschodniej flance Sojuszu Północnoatlantyckiego, gdyż po ostatnich incydentach, tych, które mają również miejsce w Polsce, jak choćby coraz częstsze naruszanie polskiej przestrzeni powietrznej przez rosyjskie drony, czy zakłócanie przez Federację Rosyjską sygnału G P S na terytorium Polski, jak również państw bałtyckich, czy kwestie działań hybrydowych na naszej wschodniej granicy sojuszniczego z Rosją reżimu Aleksandra Łukaszenki. To wszystko powoduje, że zarówno Polska, Finlandia, pozostałe państwa bałtyckie muszą tworzyć wspólny blok, który będzie w stanie realnie odstraszać zapędy Federacji Rosyjskiej i stawiać opór wobec agresora. Natomiast Aleksander Stubb podkreślił, że zakończenie, szybkie zakończenie konfliktu na Ukrainie leży w interesie państw wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego, jak i również całego NATO.
Esta It's important to strengthen NATO's deterrence and defense against Russia as a long-term threat.
Musimy wzmacniać odstraszanie i obronę NATO przeciwko Rosji jako zagrożenie długoterminowe. Możliwy pokój lub wstrzymanie działań wojennych nie oznacza, że możemy stracić czujność.
A possible peace or ceasefire in Ukraine does not mean we can let our guard down.
Jesteśmy dostarczycielami bezpieczeństwa w regionie, a nie konsumentami bezpieczeństwa w tym regionie.
Finland and Poland carry their responsibility.
Oba nasze kraje znacząco inwestowały w obronność przez wiele lat.
We are, as the President said uh, earlier, security providers, not security consumers.
Mamy najsilniejsze systemy artyleryjskie w Europie.
Prezydent Nawrocki w czasie spotkania, jeżeli chodzi o te kwestie dotyczące bezpieczeństwa, również któryś raz już z kolei podkreślił, że nie zamierza wysłać polskich żołnierzy na Ukrainę. Jest to bardzo ważna, stanowcza deklaracja, także istotna z punktu widzenia Polski, Polaków, bo wysłanie naszych wojsk na tamten front rodziłoby realne zagrożenie uwikłania Polski w wojnę i tutaj decyzja polskiego przywódcy jest bardzo racjonalna w tym zakresie, a przede wszystkim podyktowana bezpieczeństwem Polski, jak i Polaków.
Udział wojska polskiego na Ukrainie z mojej perspektywy jest wykluczony. Nie ma takiej potrzeby. Rozmawiałem też z prezydentem Zełenskim i, i spytałem o to, jak wyglądają wyraźne, jednoznaczne deklaracje państw Europy Zachodniej do udziału tych wojsk na, na, na Ukrainie. No, nie ma też chyba, z tego co wiem, jasnych deklaracji państw zachodnich.
W czasie dzisiejszej, jak i wczorajszej wizyty prezydenta Nawrockiego nie zabrakło również takich czysto ludzkich, sympatycznych akcentów, gdyż Karol Nawrocki był bardzo entuzjastycznie witany przez przedstawicieli lokalnej Polonii. Także tutaj w Helsinkach w momencie, gdy przybył na spotkanie z Aleksandrem Stubbem przed Pałacem Prezydenckim, zgromadzili się przedstawiciele tutejszej Polonii w Helsinkach, by przywitać swojego prezydenta. To są bardzo miłe akcenty, ale one też pokazują, jak prezydent Polski jest postrzegany przez Polaków na całym świecie. Z wielkim entuzjazmem podchodzą do jego prezydentury. Również wielokrotnie to podkreślają, że prezydentura Karola Nawrockiego daje im poczucie dumy z bycia Polakami, a także dumy ze swojego aktualnego prezydenta, z przywódcy Polski. Z Helsinek dla Wiadomości w Polsce Szymon Szereda.